Dobry, witam serdecznie. Andrzej Zapałowski. Jestem przewodniczącym zespołu do spraw Kresów Rzeczypospolitej. Właśnie skończył się zespół z udziałem bardzo licznych organizacji kresowych. Na łączach były liczne organizacje polskie w Wilnie, na Litwie. Byli przedstawiciele Ministerstwa Spraw Zagranicznych w randze dyrektorów departamentu. Był dyrektor Senatu pan Kozłowski, a sprawa dotyczyła niezwykle bulwersującej sytuacji, gdzie Senat pierwszy raz w tym roku nie przyznał dotacji na najważniejsze uroczystości polskie na Litwie, czyli doszło do działań według mnie antypolskich i zespół trwał prawie dwie godziny. Ja zapowiedziałem, że my tej sprawy absolutnie nie zostawimy. Tą sprawę będziemy poruszać na forum Sejmu, będziemy pisać do premiera, bo jest to sprawa skandaliczna. Ja tylko państwu powiem, że dotyczy to braku finansowania pierwszy raz od lat. Po, Paradę Polskości w Wilnie, gdzie co roku idzie kilkanaście tysięcy Polaków. Zero finansowania. Obchody osiemdziesiątej pierwszej rocznicy operacji Ostra Brama – zero. Bitwa Warszawska – zero finansowania. U, u, uczczenie ofiar prawie stu tysięcy obywateli polskich w Ponarach – zero finansowania. Święto Niepodległości Polski na Litwie – zero finansowania. Spotkanie opłatkowe Związku Polaków na Litwie – zero finansowania. Szanowni Państwo, tu chodzi o kwotę siedemset tysięcy na fundamentalne imprezy, uroczystości Polaku, Związku Polaków na Litwie. Po raz pierwszy od lat nie dost-, Polacy na Litwie nie dostali na te imprezy ani grosza. Oddaję głos, który w szczegółach to omówi, panu doktorowi Bogusławowi Rogalskiemu, który jest ekspertem w Parlamencie Europejskim do spraw międzynarodowych i ekspertem do kwestii Polaków na Wschodzie. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, chciałbym na początku podziękować panu profesorowi Andrzejowi Zapałowskiemu, przewodniczącemu Parlamentarnego Zespołu do Spraw Kresów Rzeczypospolitej. Sprawa, której, która dotknęła i dotyczy Polaków na Wileńszczyźnie, jest sprawą nader skandaliczną, bo trwa, jak się okazuje, urzędowe niszczenie polskości na Kresach, niszczenie polskości na Wileńszczyźnie. Dla informacji, Polacy na Wileńszczyźnie stanowią większość mieszkańców. I tak, w rejonie solecznickim Polacy to osiemdziesiąt procent mieszkańców, w rejonie Wileńskim Polacy to około pięćdziesiąt procent mieszkańców, w rejonie trockim dwadzieścia procent, w stołecznym Wilnie około dwadzieścia procent. Te liczby powinny zobowiązywać państwo polskie do szczególnego działania i szczególnej opieki nad Polakami zamieszkującymi Wileńszczyznę. Tak się jednak nie dzieje. W tym roku po raz pierwszy w historii uroczystości patriotyczne, kulturalne i oświatowe, o których wspominał tutaj pan profesor Zapałowski, nie zostały dofinansowane. Zero finansowania na najważniejsze patriotyczne uroczystości na Wileńszczyźnie, które do tej pory były finansowane co roku, ponieważ to są uroczystości czy imprezy o charakterze cyklicznym. Tam jeszcze dodatkowo trzeba będzie dodać na przykład um, obchody operacji Ostra Brama, tak ważnej z punktu widzenia Polaków na Wileńszczyźnie i Armii Krajowej, kombatantów Armii Krajowej, gdzie główne uroczystości odbywają się w podwileńskich Krawczunach, gdzie jest pomnik poświęcony ostatniej bitwie Wileńskiej Armii Krajowej. Do tego trzeba też jeszcze dodać największą kulturalną imprezę, uroczystość organizowaną w Niemenczynie od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. To jest festyn Kwiaty Polskie, który skupia około tysiąca pięciuset uczestników, kilkadziesiąt zespołów folklorystycznych z Wileńszczyzny, z Litwy i z całego świata. No i oczywiście ta najistotniejsza to Parada Polskości, która co roku ulicami Wilna przemierza to miasto spod Sejmasu aż pod Ostrą Bramę, gdzie kończy się mszą świętą za ojczyznę i rodaków rozsianych na całym świecie. To się dzieje w Dniu Polonii i Polaków za granicą i w Dniu Konstytucji trzeciego maja. Cykliczne uroczystości patriotyczne, cykliczne uroczystości kulturalne, oświatowe nie są dofinansowywane. Można to tylko określić w jeden sposób. W Senacie stworzono system podziału środków na Polonię i Polaków za granicą, system, który niszczy prawdziwą polskość na Kresach, a bez jej przekazywania, bez tych uroczystości, które trafiają głęboko do serca, zwłaszcza młodzieży, nie da się przekazać polskości następnym pokoleniom. Wydaje mi się, że i Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, posłowie na Sejm, i senatorowie, ale też Ministerstwo Spraw Zagranicznych powinni się nad tym problemem bardzo głęboko pochylić, zwłaszcza że rząd zapowiadał przecież zwiększenie finansowania na Polonię i Polaków za granicą. Niestety w Senacie postanowiono inaczej i zamiast dofinansowywać największą sztandarową organizację na Litwie, czyli Związek Polaków na Litwie i ich oficjalne, patriotyczno-kulturalne i oświatowe uroczystości, postanowiono inaczej. Finansuje się po raz pierwszy przedziwne, e, przedziwne przedsięwzięcia, które mają niewiele wspólnego z przekazywaniem, głębokim przekazywaniem polskiego patriotyzmu, a raczej te środki są przekazywane na zwolenników asymilacji, czyli rozmycia polskości na Kresach. A zatem, drodzy Państwo, tyle polskiego interesu narodowego Ilu Polaków mieszka na Kresach? Rzeczpospolita, wydaje się, zaczęła abdykować na Kresach. Mam nadzieję, że decydenci tu w Rzeczypospolitej, ale też również posłowie, senatorowie, ministrowie, premier pójdą po rozum do głowy i znajdą środki na dofinansowanie sztandarowych projektów Związku Polaków na Litwie, tak aby polskie szkolnictwo, polska mowa, polska kultura i polska tożsamość żyły tam przez następne pokolenie. Dziękuję.
Chciałbym dodać jeszcze, że na posiedzeniu, które zorganizował pan profesor, pan poseł, dyrektor reprezentujący Senat powiedział, że sześć milionów poszło pieniędzy na Polaków na Litwie. Lepiej, żeby tych pieniędzy nie było, ponieważ one niszczą polskość, gdzie najpiękniej pracuje prezes Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin Akcji Wyborczej Polaków na Litwie. Dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Szanowni Państwo, jeszcze raz podkreślę. Najważniejsze uroczystości polskie na Litwie po raz pierwszy od kilkudziesięciu lat nie zostały dofinansowane, czyli Parada Polskości w Wilnie, obchody rocznicy Ostra Brama, rocznicy Bitwy Warszawskiej, Ponary, Święto Niepodległości Polski, spotkanie opłatkowe Związku Polaków na Litwie i największe imprezy kulturalne. Po raz pierwszy nie, państwo polskie w postaci organizowanego przez Senat przetargu nie dali ani złotówki na te imprezy. Dziękujemy bardzo.